Cześć, tu Oski, a to pierwsza cotygodniowa podróżnicza prasówka, tydzień piąty dwa tysiące dwudziestego piątego roku. W ramach tego formatu postaramy się przybliżyć Wam wszystkie newsy podróżnicze, o których było głośno ostatnio, a które mogliście przeoczyć. Bez zbędnych wstępów, zaczynajmy! Nasz przegląd będzie podzielony na trzy sektory: świat, Polska i nowe połączenia i inne newsy, o których powinniście wiedzieć. Świat. Portugalia wprowadza opłaty za akcje ratunkowe z wykorzystaniem helikoptera na Maderze. W wyniku częstych akcji ratunkowych na portugalskiej Maderze akcje ratunkowe są od stycznia tego roku częściowo płatne. Turyści będą musieli płacić za te akcje, do których realizacji zostanie wykorzystany helikopter. Nowe przepisy dotyczą tylko turystów. Jeśli wybieracie się na Maderę i planujecie chodzić po górach, rozważcie wykupienie odpowiedniego ubezpieczenia. Włochy. Najsłynniejsza fontanna w Rzymie znowu otwarta. Wraz z otwarciem fontanny dla zwiedzających wprowadzono nowe zasady, które mają odciążyć zabytek i odwiedzających. Przy obiekcie nie będzie mogło przebywać więcej niż czterysta osób. Nowe godziny otwarcia to dziewiąta dwudziesta pierwsza w tygodniu i jedenasta dwudziesta pierwsza w weekendy, a na murku fontanny nie będzie można już usiąść. Burmistrz Rzymu nie wyklucza też, że w bliskiej przyszłości zostaną wprowadzone bilety, które będą musieli kupić turyści zbliżający się do fontanny. News ogólnoświatowy, czyli ruch turystyczny powoli wraca do formy sprzed pandemii. W ubiegłym roku, według danych Światowej Organizacji Turystycznej przy O N Z, za granicę swojego kraju wyjechało łącznie jeden i cztery dziesiąte miliarda osób na całym świecie. Rok do roku zauważalny jest spory wzrost, a w stosunku do rekordowego dwa tysiące dziewiętnastego roku spadek o niespełna jeden procent. Jeśli chodzi o destynację, najpopularniejszą destynacją była Europa, a największe straty w stosunku do stanu sprzed pandemii nadal odnotowuje Azja i Oceania. Hiszpania, czyli Alicante wprowadza limity na najem krótkoterminowy. Jedno z hiszpańskich miast, do których Polacy mogą dolecieć tanimi liniami, wprowadza ograniczenia związane z najmem krótkoterminowym nieruchomości. Władze miasta postanowiły, że przez najbliższe dwa lata bardzo mocno ograniczone zostanie wydawanie licencji na najem krótkoterminowy. Miasto tłumaczy, że taka polityka ma prowadzić do poprawienia rynku nieruchomości, który jest mocno zniszczony przez zainteresowanych kupowaniem nieruchomości inwestycyjnych, w tym też Polaków. Afryka ma nowego lidera wśród najczęściej odwiedzanych państw, ale czy Polaków też to kupiło? Maroko od czasów pandemii notuje bardzo wysokie wzrosty liczby odwiedzających je turystów, a w tym roku przegoniło nawet cieszący się wielką popularnością Egipt. Nic dziwnego, bo sami po spędzeniu około tygodnia w Maroku jesteśmy w nim totalnie zakochani, ceny są tam całkiem niskie, a różnorodność tego kraju zaskakuje. Przy okazji loty w dwie strony już od jakichś, y, trzystu złotych pewnie też mają coś do gadania w tym zakresie.
Jednocześnie Maroko pozostaje wśród krajów, w których przestępczość jest jedną z największych, a kraj notuje bardzo wysokie pozycje wśród list najniebezpieczniejszych krajów świata. Mauritius, czyli najbezpieczniejszy kraj Afryki, do którego będziecie musieli polecieć naprawdę daleko. Na drugim biegunie niż Maroko, czyli jako najbezpieczniejszy kraj Afryki według jednej z tanzańskich firm podróżniczych, znajduje się Mauritius. Drobna przestępczość według raportów jest tu na niższym poziomie niż w wielu europejskich krajach, ale nadal trzeba pamiętać, że kraj zajmuje nie pierwsze, a osiemdziesiąte trzecie na sto czterdzieści sześć przebadanych państw. Pozytywne jest jednak to, że zagrożenie terrorystyczne praktycznie tam nie istnieje, a kraj nie znajduje się w konflikcie z żadnym ze swoich sąsiadów czy innych państw. My faktycznie na Mauritiusie czuliśmy się bardzo bezpiecznie, a widoki były naprawdę przepiękne i jest to jedno z ładniejszych miejsc, które w życiu odwiedziliśmy. Wietnam, czyli od początku marca bieżącego roku do Wietnamu już bez wizy. Z początkiem marca tego roku Polacy lecący do Wietnamu nie będą musieli już starać się o wydanie wizy. Pobyty Polaków do czterdziestu pięciu dni będą od tego momentu zwolnione z większości formalności. Ruch bezwizowy póki co ma potrwać tylko do końca dwa tysiące dwudziestego piątego roku, ale bardzo prawdopodobne jest jego przedłużenie na następne lata. Nadal do wjazdu do Wietnamu niezbędny będzie paszport, a na dowodzie niestety tam nie wlecicie. Poza Polakami ruch bezwizowy ma objąć też Szwajcarów i Czechów. I znowu Wietnam, tym razem z nowym zakazem, czyli od dwa tysiące dwudziestego piątego roku do Wietnamu nie wolno wwozić już elektrycznych papierosów, a ich palenie będzie sporo kosztowało, bo około trzysta pięćdziesiąt złotych. Wwożenie większych ilości e-papierosów w celu ich sprzedaży może skutkować większymi grzywnami albo nawet aresztowaniem takiego podróżnego. Zakaz wwożenia e-papierosów jest częścią polityki władz Wietnamu, w ramach których władze te walczą z używaniem e-papierosów i które jako szósty kraj w Azji i czterdzieste trzecie państwo na świecie zakazały używania tego typu używek. Tajlandia. Phuket zmaga się z zaśmieceniem. Rosnący na nowo ruch turystyczny w Tajlandii powoduje zaśmiecenie jej rajskich regionów. Phuket, do którego przybywa ponad jedna trzecia ogółu turystów przybywających do Tajlandii, ma największy problem z zaśmieceniem i recyklingowane jest tam tylko około dziesięć procent spośród tysiąca ton, które są codziennie wytwarzane. Władze alarmują, że wynika to ze zbyt szybkiego rozwoju Phuket w związku z tym, że ruch turystyczny jest tam bardzo duży i jakby kapitał napływa z zewnątrz. Póki co nie są planowane w związku z tym żadne akcje i działania, ale może się to w najbliższej przyszłości zmienić. I tym newsem przechodzimy do następnego bloku naszego przeglądu, czyli newsów z Polski. W pierwszej kolejności ferie zimowe. trzeciego lutego ferie zimowe zaczną nowe województwa, czyli będą to województwa mazowieckie, dolnośląskie, opolskie i zachodniopomorskie, co najprawdopodobniej będzie oznaczało jak co roku ograniczoną liczbę wakacji last minute i troszkę gorsze oferty na loty, więc jeśli widzicie już teraz jakąś okazję, która jeszcze mogłaby zwykle stanieć, raczej nie zastanawiajcie się, tylko rezerwujcie i cieszcie się wakacjami, bo wcale nie jest powiedziane, że jeszcze stanieje, a nam już się też zdarzyło, że się wszystkie wyprzedały. I drugi news z Polski. Lotnisko w Gdańsku będzie cichym lotniskiem, ale nie do końca tak, jak to pierwotnie planowano. Czyli na lotnisko w Gdańsku spadła dość duża fala krytyki w związku z wprowadzeniem idei cichego lotniska. Jest to taka idea, dzięki której podróżni mają mieć więcej jakby przestrzeni na relaks i pracę, przez to, że komunikaty nie są wygłaszane publicznie, a wszystkie informacje albo prawie wszystkie informacje znajdują się na tablicach. I ten pomysł został dość mocno skrytykowany w przypadku gdańskiego lotniska. Teraz władze lotniska postanowiły, że na każdy z lotów będą ogłaszane tylko trzy typy komunikatów, czyli o otwarciu gate'a, wezwanie dla pasażerów, które, którzy są spóźnieni i ewentualne informacje o zmianie gate'a. Komunikaty będą nadawane od teraz strefowo, czyli jeśli będziecie siedzieli przy pierwszym gate'cie, nie powinniście słyszeć tych dla dziewiętnastego gate'a i na odwrót. Ma to Wam właśnie pomóc, tak jak mówiłem wcześniej, zrelaksować się czy skupić na pracy, jeśli macie jeszcze jakąś do zrobienia. I tym krótkim newsem znowu przechodzimy do następnej sekcji. W przyszłości pewnie ta polska sekcja będzie bardziej rozbudowana, ale przechodzimy już do lotów, które się pojawiają i znikają. W pierwszej kolejności tym razem Warszawa, bo najwięcej osób tam mieszka i najwięcej osób może to dotyczyć. Wizz Air ogłosił już letnią siatkę połączeń z Warszawy, w ramach której uruchomił trzy nowe połączenia, trzy połączenia w tygodniu do włoskiej Pizy, pięć połączeń tygodniowo do niemieckiego Dortmundu i codzienne połączenia do węgierskiej stolicy, czyli Budapesztu. Ryanair postanowił przebić swoją landrynkową konkurencję i ogłosił aż dwadzieścia trzy nowe trasy w stosunku do siatki zimowej, w tym też do Pizy, Dubrownika i innych bardzo atrakcyjnych turystycznie miejsc. Gdańsk. Gdańskie lotnisko planuje przyciągnąć z kolei teraz dwóch tanich przewoźników z Anglii i dzięki nowym połączeniom teoretycznie najbardziej ma skorzystać sam Gdańsk, do którego będzie przybywało więcej brytyjskich turystów, ale najprawdopodobniej mieszkańcy Trójmiasta też na tym bezpośrednio skorzystają oczywiście. Od pierwszego kwietnia podróżni polecą bezpośrednio z Gdańska też do Bratysławy Ryanairem, trzy razy w tygodniu w mega fajnych godzinach, bo umożliwiających maksymalnie długi pobyt przy jednocześnie wydaniu najmniejszej kwoty. No i w ramach zamknięcia naszego cotygodniowego przeglądu, czyli prasówki podróżniczej, Katowice. Z Katowic Ryanair od trzydziestego pierwszego marca startuje z super atrakcyjną na lato trasą, czyli do Dubrownika. Połączenie będzie realizowane dwa razy w tygodniu, w poniedziałki i czwartki. W czerwcu w ofercie Wizz Aira z Katowic pojawi się z kolei oferta do włoskiej Pizy, mołdawskiego Kiszyniowa czy hiszpańskiego Madrytu.
Od końca października tego roku podróżni z Katowic będą mogli polecieć do wspomnianego już wcześniej w naszym przeglądzie Maroka, a konkretnie do Agadiru, z którego bardzo polecamy, a poza tym da się tam bardzo fajnie pojechać autokarem po prostu do Marrakeszu i to też jest super przygoda i akurat wypad na jeden dzień, jeśli jesteście około tygodnia w Maroku. I to będzie już tyle, jeśli chodzi o nasz pierwszy przegląd. Dajcie znać, czy sam format Wam się podoba. Jeśli Wam się podoba, oczywiście zostawcie łapkę w górę i suba, a jeśli Wam się nie podoba albo macie jakieś sugestie dla nas, to dawajcie znać, postaramy się zmienić to w następnych przeglądach i do zobaczenia za dokładnie tydzień. Cześć!